Peugeot sto cztery w wersji coupé w siedemdziesiątym czwartym roku nie błyszczał specjalnie mocą. I w naszym rankingu znalazł się na samym końcu listy, a wyprzedziło go Renault pięć L S, które zadebiutowało tego samego roku, ale okazało się zbyt ciężkie. No i kolejnym nowym graczem na rynku była propozycja z Włoch, eleganckie nadwozie od Bertone i podwozie od Mini. Jednak ta propozycja musiała uznać wyższość lżejszego Audi pięćdziesiąt, które uplasowało się na trzecim miejscu w siedemdziesiątym czwartym roku. A tuż przed nim znalazł się prawdziwy, gorący hatchback Autobianchi A sto dwanaście Abarth, który ostatecznie musiał uznać wyższość Hondy Civic w wersji R S. I tak prezentowała się sytuacja w siedemdziesiątym czwartym roku, a link do tej części masz w opisie. Dziś jednak przenosimy się do roku siedemdziesiątym piątego, gdzie rynek hot hatchy klasy B staje się coraz bardziej dynamiczny, bo Honda prezentuje następcę modelu R S, Peugeot wprowadza gorącą wersję modelu sto cztery, a Autobianchi wypuszcza nową odsłonę swojego modelu, tym razem z większą mocą pod maską Abartha. Więc pytanie brzmi, kto zostanie królem hot hatchy segmentu B w siedemdziesiątym piątym roku? Czyli czas rozpocząć kolejne zmagania małych gladiatorów. Nazywam się Grzegorz, to jest kanał Moto z innej Perspektywy i zapraszam Cię do kolejnego odcinka serialu Mali Gladiatorzy, gdzie szukamy najlepszych hot hatchy segmentu B. Dziś przenosimy się do roku siedemdziesiątym piątego, a naszą podróż rozpoczniemy od Peugeot. A w Peugeot byli zaskoczeni sukcesami modeli czterysta cztery i pięćset cztery w afrykańskich rajdach w latach sześćdziesiątych i na początku lat siedemdziesiątych, więc inżynierowie Peugeot postanowili stworzyć swój pierwszy hot model. Do tego celu wybrali odmianę sto cztery, dokładnie tą wersję coupé, która zadebiutowała w siedemdziesiątym czwartym roku, a teraz w siedemdziesiątym piątym pojawiła się w dwóch odmianach Z L oraz Z S i skupimy się na tej drugiej wersji, gdzie poza dyskretnym logotypem przy klapie bagażnika a stylowymi kołami, model ten wyróżniał się zderzakami z czarną wstawką, a we wnętrzu była trójramienna kierownica oraz specjalny obrotomierz. A pod maską znalazła się większa jednostka P S A Renault X-Type, to znaczy zamiast pojemności jeden zero teraz pracowała jednostka o pojemności jeden dwa, a to oznaczało, że przybyło mocy. I topowa wersja mogła się teraz pochwalić mocą sześćdziesiąt sześć koni, co pozwoliło jej wyprzedzić na naszej liście Fiata oraz Seata, ponieważ oni nie wprowadzają żadnych mocniejszych wersji. Ok, Seat wypuścił odmianę L S, ale to tylko lepszy wypas, coś jak Special od Fiata, który pojawił się w siedemdziesiątym czwartym roku. Znowu Renault pięć zdecydowanie miało lepszą specyfikację, bo odmiana L S, czyli topowa wersja wprowadzona w siedemdziesiątym czwartym roku, była mocniejsza.
Ale jej wyposażenie pochodziło ze słabszej wersji T S i klienci na to narzekali. W związku z tym w siedemdziesiątym piątym roku L S zostanie zastąpiony przez T S. Ten sam silnik, ale dużo lepsze wyposażenie. Z tym, że nie można już było tutaj zamówić specjalnych oznaczeń, które by krzyczały, że to topowa wersja, tak jak to było w przypadku L S. No ale to nowszy model T S będzie reprezentować Renault w rywalizacji, a jej przeciwnikiem ponownie będzie Audi, które w siedemdziesiątym piątym roku nie wprowadziło żadnych zmian w modelu pięćdziesiąt, choć zdecydowano się na inny ruch. Wprowadzenie tańszego modelu, ale pod innym logo. Mowa tu o Volkswagenie Polo, który tak naprawdę jest Audi pięćdziesiąt, ale posiada gorsze, słabsze wyposażenie i słabszy silnik. I słabszy oznacza mniej powera, bo Audi oferuje pięćdziesiąt i sześćdziesiąt koni w topowej wersji, podczas gdy Polo ma zaledwie czterdzieści koni, więc nie liczyłbym na dominację w naszych zawodach. I na pewno nie osiągnie tak wysokiej pozycji jak Innocenti, który nie wprowadza żadnych zmian w modelu Mini. Za to ich główny konkurent Autobianchi przygotował drugi lifting modelu A sto dwanaście, tak zwana seria trzy, gdzie w ramach zmian wprowadzono nowe tylne reflektory, nowy wlot powietrza na słupku C, a model Elegant zyskał teraz więcej koni mechanicznych niż standardowy. Jednak skupmy się na wersji Abarth. Ten model kolejny raz trafił w ręce inżynierów z teamu Skorpiona, którzy zwiększyli pojemność silnika, a tłoki, korbowody, głowica i wydech zostały ponownie zmodyfikowane. Wałek rozrządu jest azotowany, a wał korbowy jest kuty, jak w autach wyścigowych. Moc wzrosła o dwadzieścia jeden procent, a dodatkowo jako opcję można było dokupić pięciobiegową skrzynię. Wersja z mocą pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych nadal była dostępna, ale to właśnie mocniejszy model stanie do rywalizacji z Hondą. A Honda, jeśli chodzi o rynek europejski, nie wprowadziła żadnych zmian. Moc wynosi nadal pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, natomiast na rynku japońskim postawiono już na silnik C V C C. Opisywałem ten system w roczniku siedem trzy Małych Gladiatorów i wtedy technologia C V C C dostępna była tylko z mocniejszymi silnikami, a teraz każdy Civic w Japonii ma system C V C C. Do tego podstawowy silnik teraz ma większą pojemność, ale nadal wynosi ona tysiąc dwieście i w takim modelu dostajemy sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Ale jest także pojemność tysiąc pięćset w topowych modelach G T L oraz R S L i R S L ma zastąpić model R S. Z tym, że R S miał silnik po tuningu, a R S L ma po prostu większą jednostkę z modelu czterodrzwiowego, który pojawił się już w siedemdziesiątym trzecim roku. Do tego logo R S L nie jest już tak eksponowane, bo znajduje się tylko z tyłu na klapie. Generalnie jest mniej mocy, ale za to większa pojemność i są trzy zawory na cylinder zamiast dwóch, więc czas sprawdzić, czy R S L okaże się lepszy od R S w naszej punktacji. Czas na rywalizację. I system punktacji został przedstawiony w pierwszym odcinku, link do niego masz w opisie, a my przechodzimy do akcji, czyli do sprawdzenia, kto zostanie królem małych gladiatorów roku siedem pięć.
W rywalizacji biorą udział nowiutkie modele, które porównamy z tymi, co były dostępne w ofercie roku siedem pięć i zacznijmy od postury, czyli od ilości cylindrów. I tutaj jeszcze nic się ciekawego nie dzieje, bo każdy bohater ma tyle samo cylindrów, więc dostaje cztery punkty. Przyjrzyjmy się więc muskulaturze, czyli pojemności silnika. I na pierwsze miejsce wysuwa się nam Honda z wyraźnie największą pojemnością. Tuż za nią jest Renault i Innocenti, ale sytuacja może się jeszcze zmienić. Czas bowiem na najważniejszą kategorię. Przechodzimy do oceny siły, a siła to moc naszych bohaterów. I Honda ma jej najwięcej. Tym samym umacnia się na pierwszym miejscu, ale mocno podskoczyło A sto dwanaście Abarth, bo poprawiona wersja ma aż siedemdziesiąt koni. No ale przed nami jeszcze dwie dodatkowe kategorie, a kolejna to ocena za dynamikę, czyli za moment obrotowy. I w tym przypadku niewiele się zmieniło, jedynie Renault przeskoczyło Peugeot. Więc teraz przedostatnia runda, czyli im wyżej dany silnik osiąga swoją maksymalną moc, tym jest bardziej entuzjastyczny i dostaje więcej punktów. No i ta kategoria pokazała słabość nowej wersji Hondy. Jest duża pojemność, ale nie ma sportowego pazura, nie ma wysokich obrotów. I właśnie przez to na prowadzenie wskakuje Autobianchi A sto dwanaście. Ale czy utrzyma taką pozycję? Czas na ostatnie wyzwanie i im auto lżejsze, tym straci mniej punktów. I na razie tylko pokażę punkty za wagę, bo później będzie podsumowanie. I Francuzy są najcięższe, więc tracą sporo punktów. Polo i Audi najlżejsze, ale co to ostatecznie oznacza? Czas sprawdzić. I taka była sytuacja w siedemdziesiątym czwartym roku. Wtedy rządziła Honda Civic R S i zobaczymy, czy nowy model ją przeskoczy, ale zacznijmy od tych najsłabszych nowości roku siedem pięć. I na ostatnim miejscu jest Volkswagen Polo. Nie pomogła mu niska waga, bo tutaj jest za mało mocy. Znowu nowej odmianie Renault pięć T S mocno przeszkodziła masa, bo model ten był cięższy nawet od modelu L S i jest niżej w punktacji. Ale L S był dalej w ofercie w roku siedem pięć, więc to dalej ta wersja będzie reprezentować Renault, A T S wypada z gry. Z kolei jeśli chodzi o Peugeot, to odmiana Z S jest o wiele lepsza niż pierwsza podstawowa wersja, więc ta słabsza wersja wypada z gry i tej zmiany można się było spodziewać. Za to nie spodziewałem się, że nowszy model Civica R S L wypadnie gorzej od R S, ale tak jest, bo brakuje mu sportowego charakteru silnika, więc on wypada z gry. Dlatego, że Civic R S dalej był dostępny w ofercie i to on będzie reprezentować Hondę w siedemdziesiątym piątym roku. Ale teraz rodzi się pytanie, czy mocniejsza wersja Autobianchi A sto dwanaście Abarth go pokona? Nie. Owszem, byłaby wyżej od Civica R S L, tylko nie od Civica R S. No ale Autobianchi wraz z nowym modelem jest wyżej w naszym zestawieniu. Czyli ostatecznie w siedemdziesiątym piątym roku Kolejny rok z rzędu na czele pojawia się ten sam samochód, Honda Civic R S. Tylko że teraz będzie mu naprawdę ciężko, bo to, że pojawia się Ford Fiesta w wersji S, to w sumie tylko muśnięcie. Pojawia się także Renault pięć Alpine, a to już prawdziwy bad boy, więc pamiętaj o subskrypcji, bo druga połowa lat siedemdziesiątych to jest to, na co czekałeś. Zacznie się dziać. Daj znać, co myślisz o naszych bohaterach. Dzięki za oglądanie, dzięki wszystkim wspierającym i pamiętaj, życie jest za krótkie, by nie wiedzieć, kto zostanie królem małych gladiatorów. No a na końcu wpada tabela.